Dewotce służebnica w czymś przewiniła, właśnie na ten czas, kiedy pacierz kończyła. Obróciwszy się przeto z gniewem do dziewczyny, mówi właśnie te słowa. I odpuść nam winy, jako i my odpuszczamy. Biła ją bez litości. Uchowaj, Panie, takiej pobożności. Tak biskup Krasicki w krótkim utworze obrazowuje dewocję. Zapewne sam był świadkiem, bo i my także znamy tę sytuację życia, jak ktoś pięknie o Bogu potrafi mówić. Ile Boga na jego ustach, tyle samo, ile zła na rękach. Ta dewotka z bajki Krasickiego poniekąd jest obrazem i nas samych, którzy nieraz mówimy piękne i wzniosłe słowa. Odpuść nam grzechy, jako i my odpuszczamy. Jednocześnie słowem, czynem, a czasami myślą biczujemy naszych winowajców. Dzisiaj Jezus mówi, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Odpuszczajcie, będzie wam odpuszczone. A jeśli kto cię uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. I tu należałoby się zatrzymać, bo pięknie powiedział, to wzniosłe słowa, ale czy prawdziwe? Że świat żyje inaczej, to my wiemy. Ale że Jezus za chwilę postąpi inaczej? Kiedy stanie u arcykapłana, kiedy uderzą go w twarz, Jezus nie nadstawi drugiego policzka. Co więc chciał przez to nam powiedzieć? Że te słowa, które dzisiaj słyszymy, są nic nie warte? Że życie jednak jest życiem? A może należałoby powiedzieć, że słowa dzisiejszej Ewangelii dopełniają się w tamtej scenie. O miłości można mówić wiele, czym jest. I nigdy nie zostanie dopowiedziana. Czasami łatwo mówić, czym miłość nie jest.
Bo miłość nie jest obojętnością na zło. Miłość nie jest obojętnością na drugiego człowieka. Miłość nie jest obojętnością na łzy. Miłość nie jest bezlitosną pamięcią i chowaniem ran. Miłość nie jest zapomnieniem. W starych naszych książeczkach, może daj Boże startych od modlitw, znajdujemy prawidła, prawidła naszego życia chrześcijańskiego, katolickiego. Nasze książeczki rozpoczynają się od małego katechizmu. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, wierzę w Boga Ojca, dziesięć przykazań Bożych, przykazania kościelne, ale także uczynki miłosierdzia co do ciała i co do duszy. Choć tak stare, ciągle jednak aktualne. I w tym szczególnym roku, roku jubileuszowym, Ojciec Święty pragnie, abyśmy uczynili je częścią naszego życia. Uczynki miłosierdzia co do duszy. Grzesznych upominać. To prawdziwa miłość. Bo jeśli kochasz, to nie przejdziesz obojętnie widząc, jak ktoś nie tylko życie, ale swoją wieczność zatraca. Kochająca matka nie boi się trudnych słów do córki. Ubierz się inaczej. Wiem, że chcesz być piękna, ale wiedz, żeby on w tobie tylko nie widział ciała, ale widział serce. Kochający ojciec potrafi upomnieć z miłości swojego syna i powiedzieć mu, że to, że da ci ciało, to nie znaczy, że dała ci serce. Może cię kupi za najprostsze, najprostsze emocje. Nieumiejętnych pouczać. W szkole życia każdy z nas jest uczniem.
A dzisiaj coraz mniej dobrych nauczycieli. Co prawda wielu rad świat nie chce słuchać, ale czy znaczy to, że trzeba zamknąć szkoły? Kiedyś zapytamy nasze dzieci, młodzieży, to byliby na tak, żeby zamknąć szkołę. Ale każdy z nas wie, że to dziecięce marzenia. Jesteśmy dla siebie jednocześnie i uczniami, i nauczycielami. I przez to, że ktoś nie potrafi czegoś zrobić, ja się zbawiam, bo mogę mu pokazać drogę lepszą, drogę doskonalszą. Wątpiącym dobrze radzić. Jak wielką moc mają ludzkie słowa. Czy Bóg słowem nie stworzył całego świata? A my, jako Jego dzieci, czy słowem nie możemy budować? Możemy. Równie dobrze tak, jak i niszczyć. I choć częściej doświadczamy zniszczenia przez słowo, to nie zapominajmy o nadziei i sile, jakie niosą nasze słowa, które mogą tworzyć, umacniać i prowadzić innych, tych, którzy są właśnie wątpiący, których trzeba podtrzymać, strapionych pocieszać. Jakże ludzie cieszą się, że tylu było na pogrzebie, tyle wieńców, tyle łez i przemówienia. Jakże wiele ludzi było. Pytanie, gdzie oni są później, na drugi, trzeci dzień. Czy ktoś zadzwoni i się zapyta, jak się czujesz po śmierci ojca? Jak się czujesz po śmierci matki? Czy wraz z pogrzebem kończy się tęsknota serca za tym, kto odszedł? Kończy się pamięć. I jak Piłat obmywamy ręce, to już nie moja sprawa. Wraz z więdłymi kwiatami na cmentarzu gwieńdnie i troska o tych, którzy pozostają w cierpieniu. Ale tych cierpień więcej nosimy niż tylko śmierć, bo jest i choroba, jest i samotność. Człowiek wiary, czyli człowiek miłości, ma być cierpiącymi. Nie. Nie ma ulżyć w cierpieniu, bo czasami jest to niemożliwe, ale ma być z cierpiącymi.
Krzywdy cierpliwie znosić. Co to znaczy znosić? To znaczy pogodzić się z nimi, gdy mnie okradają, gdy mnie mordują na raty złym słowem albo swoim milczeniem? Znosić nie znaczy akceptować. Kiedy już nic więcej nie mogę, to to przyjmę. Ale jeśli jeszcze mogę walczyć, to w imię Boga, w imię miłości walczyć będę. I dopóki Chrystus mógł uniknąć krzyża, ucieka. Przechodzi z miasta do miasta, z wioski do wioski. Ale kiedy już przyszła godzina, że już nie mógł się cofnąć, Ojcze, nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. I wypełniła się wola Boga, by się wypełniła wola ludzi. Ukrzyżuj go, ukrzyżuj. Cena wolności, jaką Bóg dał człowiekowi, podpisała wyrok na jego syna. Urazy chętnie darować. Darować to nie szukać odwetu. To też nie znaczy zapomnieć. Tak, skrzywdziłem cię, ale nie pamiętaj. Nie. Pamiętaj. Masz prawo pamiętać. Masz obowiązek pamiętać. Bo jest to trudna lekcja, która ma służyć lepszej przyszłości. Iluż to dzisiaj naiwnie mówi. Druga wojna światowa. A kto by to pamiętał? Na co to przypominać? Trzeba pamiętać. Choć darować tą krzywdę, nie szukać odwetu, pamiętać trzeba, by kolejni tych samych błędów nie popełnili. Modlić się za żywych i za umarłych. Jeśli ktoś naprawdę sercem się modli, wie, jak pięknym jest miejsce modlitwa, jaką przestrzenią radości, szczęścia, nadziei i miłości się staje. I tą przestrzeń miłości mam zabierać ludzi, z którymi tak ciężko na co dzień. Czy nawet w tej przestrzeni, kiedy mogę być kimś, dzieckiem Bożym, mam brać tych, którzy mnie tak ranią? Tak. Żeby oni zobaczyli siebie oczami tego, w którego oczy ja patrzę w czasie modlitwy.
Modlić się także za umarłych. Tym się będą różniły cmentarze nas, ludzi wiary, od niewierzących, że tam zawsze ktoś żywy stanie z zadumą, ale przede wszystkim z modlitwą. Bo modlitwa jest ostatnim darem, jaki możemy dać tym, którzy odeszli. Już czasami jest za późno na słowo dziękuję, przepraszam. Już nic po kwiatach, choćby były najpiękniejsze. Ale pozostaje modlitwa za tych, których nie ma. Trudno jest powiedzieć, czym jest miłość, bo Bóg jest miłością, więc i miłość pozostaje tajemnicą, którą będziemy przez wieczność odkrywać. Wiemy, czym nie jest. Wiemy, czym miłość nie jest. Jesteśmy dziećmi miłości. I żyjmy tak, jak dzieci miłości. Amen.